Witam wszystkich. E, ostatnimi czasy wśród znajomych bardzo e, zastanawia mnie jedna rzecz. To jest trend, który powtarza się odkąd pamiętam. Ludzie nie mają określonych wartości, określonych celów i nie wiedzą, jak do tych celów dojść. Mianowicie często zdarzy mi się myśleć o tym, ja chciałbym, chciałabym, nie wiem. I tutaj przychodzi na, przychodzi na myśl relacja. Hmm. Każdy z nas pewnie chciałby relacji, nie wiem, jak z bajki. Domu, rodziny, dziewczyny, nie wiem, kurczę, e, przystojnego faceta, jeżeli jesteś dziewczyną. Super seksownej e, dziewczyny, jeżeli jesteś facetem. Dobrze, zgoda, ale do wszystkiego trzeba podchodzić bardzo racjonalnie, bardzo rzeczowo, bardzo rzetelnie. Jeżeli zabierzemy się za budowanie relacji od niewłaściwej strony, typu, nie wiem, nie będziemy pogodzeni z tym, czy z tamtym, czy z siamtym, czy, czy zaczniemy ją zupełnie, nie wiem, od, od relacji intymnych, pomijając, pomijając zwykłe, takie codzienne życie, to ta relacja, uwierzcie mi, w żaden sposób się nie sprawdzi. W żaden sposób nie przetrwa długo. Przecież nie chodzi każdemu o to, żeby mieć dziewczynę, faceta na jeden raz. To nie tędy droga. Każdy chce stabilnej, dobrej, długiej relacji, ale każda relacja, każde, nie wiem, zadanie, cokolwiek, ono wymaga takiej pracy nad sobą, nad, nad e, rzeczami, mm, dzięki którym osiągniemy dany cel i będziemy go później szanować przez cały, cały czas. A jeżeli zaczniemy od tego, że ja chcę i cały świat jedzie nam pod prąd, ale ja bardzo chcę, to uwierzcie mi, nic się nigdy nie uda. Jeżeli chcecie, abym poopowiadał wam coś więcej z życia, może o sobie, dajcie znać w komentarzach. Pozdrawiam.